Trzecia kategoria integracja. Czy Drupal połączy się z naszymi systemami? Praktycznie każdy projekt wymaga aktualnie integracji z istniejącymi systemami organizacji. Tutaj działy I T firmy najczęściej zaczynają od pytania o konta użytkowników Drupalu. Pytają, czy konta użytkowników mogą być zintegrowane na przykład z Google Workspace lub Microsoft. Czyli chodzi o to, aby pracownicy mogli się logować tym samym kontem, istniejącym już kontem do wielu systemów w firmie. Na przykład dział marketingu loguje się do systemu C M S korzystając z konta Microsoft lub Google Workspace, albo wszyscy pracownicy w firmie logują się do intranetu, e, też korzystając z konta e, Keycloak. Filmy odnośnie integracji Drupala z L D A P-em czy z Keycloakiem znajdziecie też na, na tym kanale. Z pytań o integrację są też pytania o integrację z C R M-ami typu HubSpot, Pipedrive czy Salesforce. Tu najczęściej chodzi o formularze kontaktowe, które muszą automatycznie tworzyć leady, deale w systemie sprzedażowym. Filmy o integracji z Drupala z C R M-em też znajdziecie na tym kanale. Strony firmowe często potrzebują narzędzi marketing automation i integracji na przykład z systemem Mautic, MailChimp czy HubSpot. Niektóre firmy potrzebują też integracji z, z systemami typu P I M czy E R P, na przykład do prezentacji danych o produktach czy stanach magazynowych. Firmy posiadające system e-commerce też pytają o integrację. Najczęściej są to pytania o integrację Drupala z Magento lub z Syliusem. Tu często chodzi o prezentację wybranych produktów na stronie firmowej w celu przekierowania użytkownika później do sklepu.